Ponownie witam wszystkich, którzy kupili Motusa Pro dziesięć dwa tysiące dwadzieścia dwa i mają powody na przykład do narzekania, jeśli chodzi o baterię, o, o dystans, że jest za krótki, prędkość za słaba. Należałoby sprawdzić, co niestety u mnie taki fakt się przydarzył. Zbyt mocno naciągnięta linka i tarcza cały czas była lekko zaciśnięta. Należy popuścić tu na imbusem, wyregulować linkę. Opór ma być tutaj akurat z tyłu troszkę większy jak z przodu, ale nie może słycha-, być słyszalna tarcza hamulcowa. To samo z przodu. Sprawdzić sobie, czy się kręci luźno. Jak najmniejsze opory dają najlepsze wyniki. To tyle. Pozdrawiam.